Dzień dobry wieczór, Azeroth. Minęło już trochę czasu od premiery najnowszego dodatku World of Warcraft, czyli Dragonflight. Były pierwsze wrażenia, teraz może trochę bardziej wnikliwie. Pięć rzeczy, które ten dodatek robi dobrze. Gotowi? Usiądźcie wygodnie, zaczynamy. Zanim jednak zaczniemy, parę słów o sponsorze kanału, Eneba. Jest to świetne miejsce, gdzie znajdziesz gry na praktycznie każdą platformę. Sklep Eneba posiada już ponad dwadzieścia tysięcy pozycji do wyboru. Częste zniżki i promocje sprawiają, że zawsze możesz znaleźć tu coś dla siebie. Fani World of Warcraft znajdą tu prepaid, czas gry, jak i dodatek Dragonflight oraz karty podarunkowe, jeśli chcielibyście komuś zrobić przyjemny prezent. Eneba to marka, którą mogę w stu procentach polecić. Sugeruje to też doskonała ocena na Trustpilot. Mój czas gry w najnowszy dodatek nie jest może imponujący. Premiera Dragonflight miała miejsce dwudziestego ósmego listopada. Cały grudzień siadałem do niego z doskoku, przeważnie robiąc kampanię, którą chciałem skończyć jeszcze przed świętami i dobić do endgame'u, by zobaczyć, co tak naprawdę mają do zaoferowania Smocze Wyspy. Później przyszło Boże Narodzenie, pauza od Warcrafta i to w zasadzie długa, bo do Dragonflight wróciłem po dziesiątego stycznia. Można więc powiedzieć, że grałem niecały miesiąc, jednak wyrobiłem już sobie pewne zdanie i chciałem się z wami nimi podzielić. W dzisiejszym odcinku będzie o tych dobrych stronach, ale powiem od razu, Dragonflight dla mnie nie jest perfekcyjnym dodatkiem. W tej chwili porozmawiamy sobie o pięciu rzeczach, które mi się naprawdę spodobały i które wprowadzają powiew świeżości do naszego uniwersum. Zaznaczam, że dziś będzie trochę więcej gameplayowej gadki, ale na lore oczywiście też możecie liczyć. Zacznijmy więc małą wyliczankę, co poszło dobrze w najnowszym dodatku. Krainy. Jeśli mówimy o dodatku ze smokami, pewne było, że Blizzard musi mieć na uwadze jedno słowo – przestrzeń. Trzeba było skonstruować mapy tak, by mogły zachwycić ogromem, ale też by nie raziły nudą. By tam na dole coś się działo i jednocześnie mieć frajdę z latania naszym milusińskim smoczym mountem. Płynąc statkiem i zaczynając przygodę na Smoczych Wyspach, trafimy najpierw do Waking Shores, krainy, która uderza czerwienią wielkimi skalnymi słupami, które rosną prawie do nieba. Architektura smoków połączona z tym, co widzieliśmy przy budynkach Strażników Tytanów. To jest całkiem zgrabne połączenie. Jest tu dużo budynków, które przypominają te elfie z Suramaru bądź Silvermoon. Kraina jest różnorodna, jest lawa, są primaliści i siedziba czarnych smoków. Każda kraina to siedziba innego szczepu. Waking Shores to czerwony i czarny, Azure Span to szczep niebieski, Ohn'ahran Plains to zielony, a Thaldraszus to brązowy. Jeśli chodzi o zielony szczep, mam tu trochę żal do Blizzarda, że większość krainy Ohn'ahran zamieszkuje populacja centaurów, a tylko mały skrawek, zobaczcie jaki, Właśnie ten mały skrawek na mapie przydzielony jest zielonym smokom. W każdej innej krainie szczepy zajmują więcej terenu i są bardziej widoczne. W Dragonflight czuję się, jakby trochę pokrzywdzono zielony aspekt, a szkoda, bo bardzo lubię te równiny, lecz chciałbym zobaczyć więcej zielonych smoków. Tutaj potraktowane są, jakby miały tylko rezerwat. Tym bardziej, że w czasie wojny starożytnych, kiedy Ohn'ahran było zasiedlane przez centaury, smoki żyły już tutaj wcześniej. Wojny między tymi rasami doprowadziły do paktu, a w nim ustanowiono między innymi uszanowanie swoich terytoriów, więc albo zielony szczep to bardzo słaby negocjator, albo nie potrzebują aż tak dużych połaci terenu do życia. Na osłodę tego małego niuansu dodam fakt, że Emerald Gardens to naprawdę urocza lokacja. Dragonriding. Muszę powiedzieć, że nie zawiodłem się systemem latania i Blizzard dostarczył dokładnie to, co obiecał jeszcze na zapowiedziach dodatku. Lata się bardzo przyjemnie, mamy dobrze rozbudowany system, który swoją drogą jeszcze na mnie czeka. Zobaczcie tylko na mój progres. Może nawet wstyd to pokazywać. Tak czy inaczej każdy punkt daje frajdę, każdy wyścig, który możemy rozegrać na różnych poziomach trudności, też nie jest złym pomysłem. Możemy nawet rozgrywać wyścigi między graczami. Są głosy, że system latania podoba się na tyle, że niezłym pomysłem byłoby wprowadzenie go do dużego elementu P V E, do rajdu. Namiastkę czegoś takiego możemy zobaczyć już w dungeonie The Nokhud Offensive. Z tym, że jest to tak naprawdę lot z punktu A do punktu B, także bardzo fajnie byłoby zobaczyć coś bardziej skomplikowanego. O lataniu mówiłem w odcinku w pierwszych wrażeniach z Dragonflight i zdania nie zmieniłem. Smok jest responsywny, czuć szybkość i można złapać wiatr we włosach na wysokościach. Szczególnie gdy patrzę na taki horyzont jak ten. Faktycznie nie można odmówić Dragonflight tych pięknych widoków zachodów słońca, nocnego blasku, gdzie wszystko na dole wydaje się takie spokojne. Jakże złudna iluzja. Poza tym trzeba też wspomnieć o kustomizacji smoczego wierzchowca. Kosmetyczne rzeczy odblokowujemy poprzez zaliczanie questów oraz znajdowaniu ich na krainach. Kustomizacji możemy dokonywać na każdym poszczególnym mouncie danego szczepu. Podoba mi się klimat samych wierzchowców. Czerwony przypomina nam o Alexstrasie, natomiast zielony ma coś z jaszczura. Jest mniejszy i posiada trochę inne animacje. Każdy jest moim zdaniem bardzo dobrze dobrany i oddaje charakter szczepu. Profesje. Moim zdaniem jest to jeden z najjaśniejszych punktów programu Dragonflight. Cały system grindu, jeśli w ogóle można nazwać to grindem, jest na pewno mniej opresyjny niż w poprzednim Shadowlands. Robimy co chcemy, kiedy chcemy i jak chcemy. Wciąż oczywiście mamy daily questy i czynności, które wymagają naszej aktywności co tydzień.
Jak na przykład weekly questy bądź daily questy, jednak to właśnie profesje dają tę różnorodność w endgame'ie. Zbieramy materiały, tworzymy nowe rzeczy, przy okazji wydając punkty na drzewka talentów profesji lub robiąc specjalistyczny sprzęt, który pomaga nam w dalszym doskonaleniu swojego kunsztu. Tutaj Blizzard zrobił dobrą robotę, łącząc dwa światy, profesje oraz tygodniowe czynności, dając wrażenie wolności. Nie zapominajmy, że możemy robić przedmioty na zamówienie. Znajomi z gildii mogą coś chcieć na już. Nie ma problemu. Wykwalifikowany crafter zrobi co potrzeba, na dodatek zgarnie za to golda. Poza gildyjnymi przysługami jest oczywiście opcja zrobienia konkretnego przedmiotu dla kogoś. Specjalizacji w każdej profesji jest cztery. Ja akurat mam inżynierię, ponieważ lubię praktyczne wynalazki ułatwiające podróż, na przykład wormhole. W tym wypadku jednak źle wybrałem specjalizację na starcie i teraz zastanawiam się, czy nie zresetować całej profesji, więc nie bądźcie jak ja i czytajcie dokładnie każdą z czterech specjalizacji, ponieważ nie da się tego cofnąć. Dajcie znać w komentarzach, jak podobają Wam się Wasze profesje i czy można z tego zrobić biznes. Znaczenia profesji dodaje fakt, że główne waluty, z których można zebrać daily i weekly questy, są potrzebne do wytwarzania przedmiotów, na przykład Primal Chaos czy Artisan Metal. Przygodowy klimat. Tutaj sprawa ma dwa końce. Z jednej strony cieszę się, że Blizzard podszedł do dodatku lżejszą ręką. Samo wprowadzenie i cinematic początkowy wydaje się być prosto wyjęty z disneyowskiej ramówki i rozumiem w pełni zamysł, który za tym stoi. Mamy przygodę, zaskoczenie, gdy eksplorujemy nieznane, nowe, piękne, acz znajomo wyglądające krainy. Znajdźki na każdym kroku oraz cztery ekspedycje, które pozwalają nam jeszcze bardziej eksplorować i zdobywać. To wszystko wydaje się być powiewem świeżości. Nie mówię, że jest to rewolucyjne, ale ja na przykład bardzo dobrze bawiłem się pierwszą postacią, którą wprowadziłem do Dragonflight. Questy są naprawdę fajnie napisane, wprowadzają nową perspektywę do narracji smoków. Wcześniej te skrzydlate wielkie stworzenia w samej grze kojarzyły nam się albo dobrze, albo źle. Nie było czegoś pomiędzy. Myśleliśmy albo o aspektach, albo o laboratoryjnych hybrydach, bądź Deathwingu i czarnych smokach. Tak z grubsza przedstawiał się zarys tych stworzeń w WoWie. Teraz niektóre questy w Dragonflight pozwalają nam zanurzyć się w przyziemnych sprawach tych stworzeń. Możemy usłyszeć, jak tęsknili za domem, jak dużo dla nich znaczy, jak same smoki się zmieniły pod wpływem wojny starożytnych, szaleństwie Deathwinga oraz późniejszych wydarzeń na Azeroth. Każdy rozdział w kampanii to tak naprawdę rozdział każdego aspektu i ich lidera oraz szansa na stworzenie podwalin pod następne wydarzenia w tym i przyszłym dodatku. Powiedziałem wcześniej, że sprawa ma dwa końce. Ten drugi koniec jest taki, że po odkryciu większości rzeczy i zdecydowaniu się na alta można trochę poczuć znużenie. Eksploracja już tak nie bawi, bo wiemy, czego się spodziewać, questy poboczne zaczynają trochę ciążyć. A ten neutralno-pokojowy charakter dodatku sprawia, że lorowo muszę powiedzieć jest jak na razie średnio. Pochwalam oczywiście, że Blizzard zszedł z tonu kosmicznej opery, tak jak w przypadku Shadowlands, jednak chciałbym, żeby wraz z patchem dziesięć jeden sytuacja trochę nabrała tempa.
Ja cały czas mam nadzieję na Old Godów i Black Empire. Uwielbiam te klimaty i wszystko na to wskazuje, że to dostaniemy. Kiedyś wspomniałem, że Dragonflight to taki fundament pod nową erę WoWa, więc jak na razie musimy uzbroić się w cierpliwość, bo na pewno planuje się coś większego. Tempo developingu to jest ostatnia, ale bardzo ważna sprawa w Dragonflight. Czuć, że ktoś się po prostu tym dodatkiem opiekuje. Już miesiąc po premierze Blizzard wystosował oświadczenie, w którym dostaliśmy konkretny plan, czego możemy spodziewać się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Producentka wykonawcza World of Warcraft Holly Longdale napisała, że w drugiej połowie roku pojawią się też pomostowe patche. Nie wchodząc w szczegóły, ma być więcej historii, więcej kontentu, więcej nagród oraz eventów i co najważniejsze, czas między patchami ma być o wiele krótszy niż w przypadku Shadowlands. Możemy też przeczytać, że szykują się niespodzianki, których nikt się nie spodziewa. To jest co najmniej interesujące zdanie. Wydaje się też, że Blizzard zaczął słuchać społeczności. Dobitnym przykładem, który mnie pozytywnie zdziwił, jest ekran startowy. Ludzie w fazie alfy i bety narzekali, że jak to dodatek o smokach może nie mieć żadnego smoka na ekranie logowania. Blizzard posłuchał i oto mamy Alexstrasza. Proszę bardzo. To wszystko napawa optymizmem. Zdaję sobie sprawę, że ludzie już się nudzą, że skończyli renowny we wszystkich czterech frakcjach, że już chcieliby coś nowego, ale jak dla mnie, patrząc na mój progres, gram stosunkowo rzadko, co będę chciał trochę poprawić, ale moim zdaniem balans progresu jest dobrze wyważony. Rozumiem jednak opinię ludzi, że cały vibe Dragonflight jest trochę nijaki, mało warcraftowy. Niestety na konflikt większej skali będziemy musieli poczekać do patcha dziesięć jeden. Ogólnie rzecz biorąc, dodatek to naprawdę dobre pomysły i realizacja. Oczywiście nie każdemu może podejść ten klimat, ale sytuacja dopiero się rozkręca, także obserwujcie uważnie. Osobiście od samego początku jestem na tak, ale bez efektu wow. Wszystko jest solidne, natomiast nie porywa, nie bawi na emocjach, nie ma lorowych eksplozji. Zdaję sobie sprawę, że ląd jest podpalony. Musimy tylko teraz czekać na wybuch. I sobie oraz wam życzę, żebyśmy mieli z tego jak najlepsze lorowe fajerwerki. W następnych odcinkach skupimy się bardziej na lore. Jest o czym opowiadać, bo twisty mogą być potężne. Są spekulacje, o których chciałem porozmawiać na podcastach. Słowem, będzie się działo na kanale. Także miejcie rękę na pulsie. Tymczasem ja powoli się żegnam. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie, dajcie lajka, walcie w dzwon subskrypcji i do usłyszenia w kolejnym odcinku Samael Channel News.